Właściciele niechętnie sprzątają po psach załatwiających swoje potrzeby na trawnikach miejskich. Sprzątają tylko nieliczni, reszta udaje, że własnego psa w akcji nie widzi.
Co gorsze, nie tylko tam w parkach, skwerach, piaskownicach, gdzie się bawią dzieci, ale również często normalnie prosto na ulicach, nie tylko pod drzewkiem, ale na chodnikach jest to problem.
Wszyscy zapytani o ten problem przechodnie są zgodni, że nie jest dobrze.
Mentalność ludzka jest taka, że wygląda to bardzo słabo. Sama mam dwa psy, także wiem, jak to wygląda i nie okłamujmy się, że jesteśmy wzorowi, bo nie jesteśmy. Być może trzeba z jakiejś innej strony do tego podejść, nie wiem.
Ludzie sprzątają po psach?
Jedną osobę widziałem.
Z czego to wynika?
Z niechlujstwa. Z niechlujstwa i nie mają własnych dzieci, żeby ich wypuścić do tego parku czy do tej piaskownicy.
Problem psich odchodów nie to jest problem całej Polski, to nie jest tylko w Lubaniu. Problem nie zostanie rozwiązany przez wszystkie służby, do tego powołamy Straż Pożarną, Straż Miejską czy Policję, dopóki właściciele tych czworonogów nie będą, powiedzmy sobie, mieli tej świadomości, że to wszystko od nich zależy.
Zakład Gospodarki i Usług Komunalnych sprzedaje zestawy do sprzątania po pupilach, lecz kupuje je w ciągu roku tylko kilkunastu mieszkańców Lubania.
Już od wielu lat prowadzimy sprzedaż takich profesjonalnych zbieraków psich odchodów. Tu jest taki specjalny uchwyt wraz z woreczkami, to kosztuje 6 zł. Tu jest 100 takich woreczków i po prostu można skutecznie, jak pies się załatwi, pozbierać te odchody i wrzucić to do najbliższego pojemnika czy kosza na odpady.
Wystarczyłaby odrobina kultury, dobrej woli i chęci, aby schylić się i w kilka sekund posprzątać po psie. W mieście są też specjalne kosze, a przy nich woreczki.
Kosz takich pojemników na psie odchody jest na terenie miasta, jest w tej chwili 5 przy skwerach, takich ruchliwszych miejscach spacerów ze zwierzętami. My w tym roku kupujemy następne, a więc będzie już na terenie miasta 10, ale oprócz tego i tam są też woreczki, niestety są często wyciągane złośliwie, nawet nie kradzione, tylko po prostu wyrzucone na zewnątrz.
Nawet gdy woreczki są, właściciele jednak albo się wstydzą, albo im się nie chce. Straż Miejska ma na to sposób.
Za 2011 rok mieliśmy w sumie w stosunku do zwierząt i właścicieli 181 interwencji. Z tego posłużę się tutaj ściągą, prawda, 46 sankcji karnych, w tym 14 wniosków do sądu.
Mandat może wynieść od 100 do 500 zł. W bieżącym roku było już kilkadziesiąt interwencji. Straż Miejska nie tylko karze, ale i uczy.
W tym roku żeśmy wręczali wszystkim napotkanym osobom, które prowadzały psa, Ulotki wydane przez Regionalne Centrum Edukacji Ekologicznej. No, oprócz tego w rejonach tych dalszych od centrum były te ulotki wkładane do skrzynek na listy. No to jest kilkaset, a może i powyżej 1000 już zostało rozdanych.
Właściciel psa, który nie sprząta po swoim pupilu, musi być świadomy tego, że przez niego dzieci bawiące się w parkach i na trawnikach mogą zarazić się groźnymi dla zdrowia, a nawet życia pasożytami.
Jednak jest część mieszkańców, którzy przychodzą, kupują po prostu i jest to sprawdzone, a oprócz tego każdy może po prostu mieć przy sobie woreczek, jak pies się załatwi, to po prostu wystarczy tylko zebrać to do woreczka i wrzucić do najbliższego kosza.
Generalnie rzecz biorąc, to nie jest wstyd, to jest powiedzmy taka normalna, dobra postawa, która powinna być pochwalona jeszcze, prawda?
Pochwała dla tych, którzy sprzątają, nagana, ale i prośba do tych, którzy nie sprzątają, aby zaczęli. Przecież robią to też dla siebie, bo sami mogą wdepnąć.